To takie standardowe pytanie na początek, ale chyba w tej sytuacji nie do końca standardowe. Jak będzie wyglądała kadra meczowa na ten mecz i czy ta trójka zawodników, która wyjechała z zgrupowania, czy trójka, czwórka chyba, tak nawet, nie dojechała w przypadku Todorskiego, znajdzie się w kadrze na jutrzejsze spotkanie?
Myślę, że to, to pytanie sobie zadaje bardzo dzisiaj, dzisiaj bardzo wiele osób, tak? I, i to na pewno będziemy chcieli zachować jakby jak najdłużej w tajemnicy, bo wiemy, że to jest nasz tutaj handicap w stosunku do jutrzejszego e, meczu. To, że no, my znamy tylko tę osiemnastkę i tylko my znamy jedenastkę, która wystąpi, a nie znają jej ani, ani trenerzy, ani, ani dziennikarze.
Hmm. Ale czy ci piłkarze są w dalszym ciągu zawodnikami, znaczy no są zawodnikami Polonii, ale oni są w dalszym ciągu brani pod uwagę?
Dziękuję.
Oczywiście, tak. Ci, którzy biorą udział w treningach, są brani pod uwagę pod kątem jutrzejszego meczu ligowego.
Okej, dziękuję.
Zapraszamy do zadawania pytań do trenera pana Pawła Habrata, psychologa.
Ja mam pytanie do pana Pawła. Panie Pawle, okres przygotowawczy bardzo trudny, wiadomo, działo się bardzo wiele. Jak dużo pracy miał psycholog w tym okresie i czy dużo było, dużo trzeba było rozmawiać z piłkarzami i czy to im pomogło w jakiś sposób?
Mhm. To powiem tak, że na pewno, na pewno zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie otwartość chłopaków na pojawienie się psychologa. Powiem, że miałem ułatwione zadanie, ponieważ tutaj trenerzy też bardzo mnie wspierali w, że tak powiem, adoptowaniu tego treningu mentalnego w, w treningi właśnie, które się odbywały na boisku. I bardzo fajnie, bo nie tylko udało się zrobić profile zawodników i określić ich predyspozycje, możliwości, ale również jakby właśnie pomóc im indywidualnie w tych obszarach, które jakby wymagały poprawy, czy które chcieli poprawiać. Z drugiej strony też powiem, że, że sobie bardzo cenię podejście właśnie, które ułatwia wprowadzanie bezpośrednio właśnie takiego treningu mentalnego, bo no, ono wtedy jest skuteczne, kiedy jest praktyczne, tak? Kiedy nie jest w oderwaniu, kiedy nie jest tylko i wyłącznie teorią, ale które da się właśnie zastosować na boisku w konkretnych sytuacjach, które da się potem przekładać na, na mecz.
A czy ten, ta poniedziałkowa chyba akcja z pomalowaniem zębów na czarno to była też jakaś, nie wiem, pana, pana pomysł? No i skąd to się wzięło?
No powiem tak, że faktycznie drużyna ma jakby swoje, swoje e, takie poczucie humoru, a jednocześnie bardzo, bardzo fajny klimat tworzą chłopaki i to wszystko jest jakby sprawa, która się odbywa wewnętrznie, e, jednocześnie jest jakimś na pewno formą, formą e, czasami rozładowania napięcia, czasami budowania takiego klimatu, który właśnie sprzyja i treningom i, i właśnie temu, żeby ta atmosfera była jak najlepsza w tej sytuacji.
Dziękuję bardzo. Proszę.
A jak na drużynę podziałał ten wyjazd ze zgrupowania części drużyny?
To znaczy ja myślę, że, że to nie sam wyjazd, a to jak się pracuje na tym wyjeździe, to, to dopiero przynosi efekt, prawda? I
Ale mi chodzi o, o tych sześciu piłkarzy, którzy wyjechało, czy pięciu.
Mhm. Ja, ja rozumiem jakby pytanie i też myślę, że jest trochę tak, że zawsze, zawsze staram się, że no nie, że przerzucam piłeczkę, ale wydaje mi się, że najlepiej było się zapytać tych osób, które po prostu się w tej sytuacji znalazły, prawda? Tak samo zawodników, którzy są, o to, jak się teraz dokładnie czują, bo, bo to jest pytanie dokładnie do nich.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze pytania?
Panie Łukaszu, no to w takim razie jak z waszego punktu widzenia pana trenera Sokowca wyglądała praca z zespołem w tym okresie przygotowawczym? Czy wy nastawialiście, zakładaliście w ogóle, że początek ligi będzie mógł wyglądać w ten sposób kadrowo, czy jak to wygląda?
Mm, wiadomo, że sytuacja była bardzo dynamiczna akurat w tym, w tym wypadku, bo no tutaj szczególnie powiedzmy ten ostatni tydzień, kiedy no codziennie dochodziły do nas jakby kolejne informacje, no i no wiadomo, że jako trenerzy no zaczęliśmy szykować się na ten, na ten wariant, na tę sytuację, w której wystawiamy do składu tylko tych zawodników, którzy są pewni, których wiemy, że zostaną w składzie i na ten, na ten wariant się gdzieś tam szykowaliśmy.
A czy tydzień wystarczy, żeby przygotować się?
Mhm. No, to jest dobre pytanie, to się okaże jutro, ale no wiadomo, że chce się jak, jak najwięcej czasu mieć, tak? A jak się nie ma, no to trzeba się cieszyć z tego, co się ma.
Jesienią Polonia gra dwójką napastników, teraz został właściwie Daniel Gołębiewski. Jakie są pomysły?
Mhm.
Nie wiem, przesun- przesunięcie któregoś ze skrzydłowych do przodu, czy zmienicie taktykę?
No to jest, właśnie mam nadzieję, że jutro przyjdzie wielu kibiców na stadion, żeby się o tym przekonać, tak? Jak sobie Polonia radzi w trudnych sytuacjach i mam nadzieję, że to będzie taki impuls do tego, żeby zobaczyć Polonię.
Macie jakiś zaskakujący plan w ataku?
Czy zaskakujący? Mamy jakiś plan.
Proszę bardzo.
Miłosz Wąsowski, a jaka jest atmosfera w szatni po tych dynamiczny, dynamicznych dniach ostatnich?
Mhm. Znaczy, ja myślę, że atmosfera jest bardzo dobra, że nie wiem, czy ja będę brzmiał tutaj dla Państwa przekonywająco, tak? Ale naprawdę, jeżeli patrzy się na tę grupę ludzi, oni wiedzą, czego chcą, oni wiedzą, jak, co zrobili i oczywiście no, są jakieś, spotykamy się w jakimś gronie ludzi i, i powoli e, z dnia na dzień gdzieś ta kadra się zmieniała, ale ci, którzy są, myślę, że Państwo ich tutaj zobaczą, czy wychodząc, no to są ludzie przygotowani jutro do meczu, są uśmiechnięci, e, świadomi pracy, którą e, wykonali, więc nie widzę tutaj, mm, nie mam obawy, o, może tak.
Proszę bardzo.
Kolejne pytanie. Ilu w tej chwili graczy tak naprawdę mamy w kadrze? Szeroki.
Mhm. Ja myślę, że to jest około dwudziestu jeden, dwudziestu jeden graczy.